Cześć, witaj w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj porozmawiamy o tym, jak poradzić sobie z bólem kolana w kilku prostych ćwiczeniach. Pamiętaj jednak, że ból kolana to jest bardzo złożony problem i jeżeli te trzy ćwiczenia Ci nie pomogą, wtedy warto rozważyć wizytę u specjalisty. Pierwsze ćwiczenie to tak zwane rozciąganie kanapowe. Przygotuj sobie do niego wygodną poduszkę oraz krzesło albo łóżko. Aby wykonać to ćwiczenie, umieść jedną nogę na krzesełku albo kanapie, a drugą klęknij sobie wygodnie na poduszce. Dodatkowo możesz wykonać wypchnięcie bioder do przodu i podwinięcie miednicy, żeby poczuć rozciąganie w okolicy przedniej części uda. Przytrzymaj sobie tą pozycję przez minutę, a nawet półtora i powtórz to ćwiczenie dwa razy. Drugie ćwiczenie to glute bridge, czy też wznoszenie bioder w leżeniu tyłem. Do niego będziesz potrzebować również krzesełko albo kanapę. Połóż się w takiej pozycji i zadbaj o to, aby kolana były ugięte mniej więcej pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a następnie wykonaj wznos bioder do góry i powoli opuszczaj je do dołu, nie odkładając pośladków na ziemię. Jeżeli to ćwiczenie jest za łatwe, spróbuj wykonać je jednonóż. Powtarzaj do momentu, aż wykonanie pełnego ruchu będzie dla Ciebie niemożliwe. Trzecie ćwiczenie to przysiad do podwyższenia, który pozwoli na wzmocnienie mięśni z przedniej części uda. Aby je wykonać, wykorzystaj krzesełko albo również kanapę, a następnie powoli zejdź do podwyższenia i wróć do góry. Jeżeli ten wariant jest dla Ciebie za łatwy, spróbuj wykonać to samo ćwiczenie jednonóż. Pamiętaj o tym, aby ruch wykonywać powoli oraz aby był w pełni kontrolowany. Jeżeli przysiad do podwyższenia nie będzie Ci sprawiał bólu, możesz spróbować wykonać głęboki przysiad bez żadnego obciążenia, a jeżeli to również nie będzie dla Ciebie stanowiło żadnego problemu, wykonaj wtedy przysiad z obciążeniem, na przykład w postaci butelki wody albo plecaka wypełnionego książkami. Wykonaj to ćwiczenie również dwukrotnie do momentu uczucia intensywnego zmęczenia w przedniej części uda albo do momentu, kiedy nie będziesz w stanie wykonać pełnego powtórzenia. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które powiedzą Ci, jak radzić sobie z dolegliwościami bólowymi albo jak zadbać o swoje ciało, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, bo już niebawem pojawią się kolejne filmy.